Jedz dwa jajka każdego ranka i zobacz, co będzie się działo z Twoim ciałem. W sieci krąży wiele błędnych informacji na temat jaj. W rzeczywistości, jaja zawsze były podstawą diety w wielu kulturach, i to nie bez powodu. Niezależnie od tego, czy wolisz jajka gotowane, jajecznicę, czy też jajko w koszulce, jedzenie ich każdego ranka przynosi korzyści zdrowotne. I choć żółtka mają wysoki poziom cholesterolu, to coś więcej niż tylko liczby. Jeśli chodzi o cholesterol, im więcej go jesz, tym mniej twoje ciało go produkuje. W związku z tym, zjedzenie dwóch jajek nie zwiększy poziomu cholesterolu. W rzeczywistości, twój organizm skorzysta na tym na różne sposoby, o czym już za moment. Jedzenie jajek podnosi poziom dobrego cholesterolu HDL. Im wyższy poziom HDL, tym mniejsze ryzyko wystąpienia chorób serca, udaru mózgu i innych problemów zdrowotnych. Badanie wykazało, że spożywanie dwóch jajek dziennie przez 6 tygodni zwiększyło poziom HDL o 10%. Jajka są doskonałym źródłem pełnowartościowego, łatwo przyswajalnego białka, zawierającego wszystkie aminokwasy. Wystarczająca ilość białka w organizmie może obniżyć ciśnienie krwi, zwiększyć masę mięśniową oraz pomóc w utracie wagi. Jedzenie białka zmniejsza apetyt, stąd spontaniczna redukcja spożytych kalorii. Jedno z badań dotyczących kobiet z nadwagą wykazało, że przejście na jajka zamiast pieczywa na śniadanie zwiększyło poczucie sytości. Tak więc, przez następne 36 godzin badane zjadały mniej kalorii. Niezależnie od tego, w jakiej formie zjesz jajka na śniadanie, uczucie sytości będzie utrzymywało się przez dłuższy czas. Jajka są świetnym źródłem choliny. Cholina jest ważną substancją odżywczą dla prawidłowego rozwoju wzroku, pamięci oraz mózgu. W jajku znajdują się również luteina i zeaksantyna. Te przeciwutleniacze gromadzą się w siatkówce oka, zmniejszając ryzyko zaćmy i zwyrodnienia plamki żółtej. Dodatkowo jaja są bogate w witaminę A. Niedobór tej witaminy jest główną przyczyną tzw. kurzej ślepoty. Jajka są również źródłem wielu witamin, m.in. A, E, D, K oraz B2, B9 i B12.
kwasu pantotenowego oraz składników mineralnych, fosforu, potasu, wapnia, żelaza, cynku i magnezu, selenu i jodu. Jajka są pyszne i niedrogie, dlatego włączenie ich do porannego posiłku jest bardzo łatwe. A tak przy okazji, jakie jajka najbardziej lubicie? My polecamy gotowane lub lekko ściętą jajecznicę. Może masz specjalny przepis na jajka, którym chcesz się podzielić? Skomentuj poniżej. Subskrybuj nasz kanał. I do szybkiego usłyszenia.